Panie. Ej. Headshot. Suko.
Sokole oko.
Ty, sokole oko!
Co?
To jest kakaowe!
To jest kakaowe!
Jest. Gdzieś jest, nie wiem gdzie.
Dwóch mi, dwóch.
Piękne miasto. Prawie jak Łódź. Boże święty! Walnęłam w drzewo.
Pff, widziałeś, co się działo teraz.
No tak.
Co się działo?
Ty tam byłeś kakaowym okiem meczu.
I can help you, but you not drop me and fuck you.
Pana niego.
Tak. Święty. Nie wiem. Idziemy.
Bartek cheater, skąd to ty wiedziałeś?
Nie wiem.
What the fuck? Jak ja dostałam taką pestkę w biegu od jakiegoś dwunastolatka?
sto pięćdziesiąt metrów.
Bo ja, bo ja
sto metrów, nie hamuj!
Dobra, cicho.
pięć sekund do, do, do skoku.
Dobra, zielone światło. Skaczemy.
Skakać, skakać, skakać! O nie, o nie.
Dobra, założony tłumik.
Skąd masz piętnaście tysięcy? Pewnie nakradłeś.
Słuchaj, yy, z marynarzem otworzyliśmy taki fundusz inwestycyjny kiedyś.
Nie zbieram na lokatę.
Bo kurwa, odkładam na lokatę, okej, żeby mieć na starość.
Niemożliwe. Ajajaj. Ajajaj. Aj karamba.
Coś.
Ale paka jest na B.
No mówię.
Co za far,
O.
Dziwki, koks w tubie, będzie polski.
O Boże!
No nie.
Jest.
Co ty robisz? Mid jest, no.
Gwałcili mnie.
Sprawdzić pomieszczenie. Dobra, czysto.
Czysto, czysto.
O, przywódcę pogadamy, dobrze.
Czysto, czysto.
Ej, byliście...
Siadajcie, kamraci.
Ej,
No co, nie rozwalaj mi wódki mojej!
Nie zimno ci tak bez rękawki.
Daj stąd.
Szabla i skoły sprzęt. Dobra, pituś z koło jakąś nie rzucającą w oczy się furę. A Zbychu i zrób wiatr.
Wiatr ma zrobić?
Tak, wiatr.
Jak wiatr?
Jakąś fasolkę zjeść czy coś.
Dobrze, e, szefie.
Co? Co? Nie, ja wiem, że wiertarka jest taka dobra, ale bez kitu, no.
W dobrych rękach to i... Gówno na patyku jest dobre.
Co?
Kakaowy komputer.
Ty masz wszystko kakaowe.
Wszystko
Co
Jesteś łakiem. Ice, ice, baby.
Wow.
W takim farcie to było, że to jest koniec świata.
Nadchodzę, a nie dochodzę.
Co? Gosia. Głodnemu chleb na myśli, tak?
Your mother have AIDS. Your daddy have uh, he. You is a dog.
Szabla, masz C cztery?
Mam, mam.
Dobra. Czekamy na Pitusia.
Panowie, furę, furę skołowałem.
Cebula, ziemniaki... Jakieś chwasty.
To niezły sprzęt skołował.
Dobrze, panowie. Jedziemy.
Nawet podpisałem. Na masce.
Lunche!
Pisają.
No jedź, szabla nie wsiadł.
Do bagażnika? Kogo jest buta?
Zbychu idzie z buta. Zbychu, za karę biegniesz <laughs> samochodem.
Znaczy A czyste. Znaczy nie, B.
Co za...
Wszystko B.
Tak,
Albo wszystko A.
Dobrze.
Wszystko.
Nie?
Półkarze masz na sajcie.
Fajnie.
Założył. Ale żeś zważył. Ja.
Chodźcie do komputera.
Panowie, mieliśmy nie rzucać się w oczy, a Zbychu sobie postanowił, że pobiegnie za nami. Zbychu sobie maraton wziąć. I tak Zbychu biegnie za samochodem. Mogę sprawdzić sprzęt, dojeżdżamy do celu.
Na zewnątrz, wszyscy są w środku.
Dalej na bieg.
Przynajmniej byli.
To jest taki jebitny sześcian, pięć na pięć.
Sześciana to nie jest, są, to nie jest kwadrat czasem?
Kurwa.
Zbychu, właśnie dlatego, dlatego zostajesz żołnierzem właśnie. Zająć pozycję najpierw. Zbychu, dawaj ze mną. Dobra, panowie, wchodzimy. Czekajcie. Go, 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 go!
No Zbychu miałeś to wysadzić!
No nie powiedział mi!
Łapy, łapy, chleba.
Was pierdolę.
Drugie czysto.
Łapy, łapy!
Trzecie.
O, sokoloko!
Kakao.
Kakaowe oko.
I have the bomb, bomb is palace. Bomb is palace, bomb is palace. J, Joy G, Joy G, Joy.
No, na spawnie.
Na spawnie jest.
Co, słyszysz, jak oddycha?
No.
Ty, faktycznie.
Zamknij łeb. Pomarańczowy. Zamknij łeb.
Dobra, we tam Gosia już.
Weź uciekaj dziury, co?
Taki chojrak jesteś? O, o,
Ziemniak pod nogą, widziałem, jak ci wybuchł pomiędzy nogami.
Co z raku z
Nice.
Wracamy, panowie.
Aha, dobra. Ja pojadę na lamie.
Wszystko jest git.
A reszta musi być w środku. Na pewno jest gdzieś nad waszym wejściem.
Co to jest?
Co się stało? A.
A, co zrobiłeś?
Kto się wytygował?
Ja otwieram drzwi.
Kania musiała midla zostać.
Dobrze.
Chociaż dobrze.
Dobrze, rzuć go. Ale pod siebie.
Paka in A. Bomb is A.
Paka in A.
Spokojnie. Nice, ostatni.
Jesteś odpalony.
Ty musisz czasem się...
Teraz mu sram na mordę.
Co?
Ale on to lubi.
Smacznego.
Niech pójdzie ktoś normalny ze mną na...
No ja idę, idioto.
I go. Powiedz, że ile mi da, Gosia.
J, go mid.
J.
To po co to puściłeś?
Pomogę.
Wow.
To jest
Wow. To jest dopiero władza, co?
No.
Może.
Kur...
A ty nic nie możesz. Chyba.
Możesz mi pos... Co?
Co?
Co ci mogę? Co?
Po, postać dużego palca u stopy.
No właśnie.
Co jest? Ty, jak miałem dwa siedemset, miałem trzy siedemset.
Nie wiem.
Po co ci te okulary? Ciemno tu jest.
Tobie też.
Dawaj Gosia, bo kolega już jest na A.
Dostałam w kolano. Ale od kiedy?
A jak myślisz, czemu D?
Bo
D jak Andrzej.
Nie.
D jak Piotrek.
Na dole.
Blue, you suck my dick. But I don't have dick. Yy, jungle, jungle.
To gdzie ten Sfelunk jest? Miał z rodzicami pojechać, a już by wrócił, no.
Może się rozbili.
Jaki ty jesteś zły jednak.